Witajcie w magicznym świecie wróżki Astylli. Dziś przekaz od aniołów i przodków. Zobaczymy, co nam się wyczaruje. Czary mary, może ta? Wielki nauczyciel, wyciągnij naukę z duchowych doświadczeń. Ta karta symbolizuje obecnego w Twoim życiu nauczyciela lub wielkiego nauczyciela wewnątrz Ciebie. Tak czy inaczej oznacza, że poświęciłeś dużo czasu, wysiłku i energii na zrozumienie siebie oraz świata. Doświadczasz teraz duchowych doznań i zyskujesz większą świadomość na temat tego, co powinieneś zrobić, by się rozwijać. Istnieje duża szansa, że jeśli niedawno stanąłeś przed jakimś wyzwaniem, to udało ci się je przezwyciężyć i pozwoliłeś im przerodzić się w sposoby na otrzymanie lekcji, które wspomagają twoje duchowe połączenie. Jeśli czujesz, że niedawno otrzymałeś wiadomość z nieba lub wszechświata, ta karta potwierdza, że rzeczywiście były to święte doświadczenia. Także, kochani, idźmy dobrą, wybraną drogą.